Stycznia 2025 roku. Wracamy do pani przewodniczącej Komisji do Spraw Społecznych, Edukacji i Bezpieczeństwa, pani radnej Mirosławy Piotrowskiej. Bardzo proszę o przytoczenie treści wniosku, nad którym będziemy głosować.
Więc wniosek uległ korekcie, z tego względu tu radny wysłał mi maila, którego ja nie przeczytałam w tym zakresie i stąd rozbieżność. Sprawa wyjaśniona i czytam treść wniosku. Komisja wnioskuje do wójt gminy Kosakowo o wyjaśnienie, dlaczego nie została zabezpieczona pomimo zgłoszenia w sposób właściwy uszkodzona pachwina na skrzyżowaniu drogi nr 100, 101 w Pierwoszynie. Głosowanie jednogłośnie, 5 głosów za.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, bardzo proszę o piloty i właśnie w tej chwili zagłosowanie i wyrażenie swojego zdania. Dziękuję. Szanowni Państwo, w głosowaniu brało udział 13 radnych, 11 radnych wypowiedziało się za przyjęciem wniosku, dwoje radnych się wstrzymało. Czy mamy jeszcze jakieś wnioski? Bardzo dziękuję. Proszę o przewodniczącego Komisji do Spraw Rolnictwa, Rybołówstwa i Ochrony Środowiska.
Szanowna Rado, Komisja Rolnictwa, Rybołówstwa i Ochrony Środowiska spotkała się 27, ale również 15 stycznia. Ja może już nie będę przytaczał tych wniosków, no bo one już zostały w mojej ocenie jakby już zrealizowane, tak, no bo wprowadzone do projektu, który był przedmiotem głosowania w pierwszym punkcie naszych obrad.
Tak jest.
Także na tą chwilę po prostu, mimo tego, że komisja w ten czas wypracowała, to nie składam żadnych wniosków formalnych.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę o zabranie głosu przewodniczącej Komisji do Spraw Skarg, Wniosków i Petycji, pani radnej Eweliny Węsierskiej.
Komisja pracowała na ostatnim posiedzeniu. Oczywiście sprawy są dalej w toku. Żadnych wniosków nie mamy. Dziękuję.
Bardzo proszę. Pani radna, tak? W jakiej sprawie?
Do Komisji Skarg, Wniosków i Petycji.
Ale tu mamy sprawozdanie tylko i wyłącznie. Za chwilę mamy różne sprawy radnych.
Okej.
Dobrze. Która jeszcze rewizyjną?
Kiedy będziemy?
Bardzo proszę przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, pana Piotra Ryszkiewicza.
Szanowni Radni, z racji tego, że wniosek ten nie został złożony na poprzedniej sesji Rady, to złożę go dzisiaj. Wniosek o udzielenie odpowiedzi na wniosek nr 4 z posiedzenia Komisji Rewizyjnej z dnia 21 maja 2024 w sprawie udzielenia informacji o terminie, zakresie audytu, podmiocie realizującym audyt oraz terminie przedstawienia wyników przedmiotowego audytu. Wnioskodawca Piotr Gryszkiewicz, 5 osób za.
Ja mam tutaj.
Tak, proszę.
Ja tylko w kwestii takiej formalnej, bo tutaj pan przewodniczący Komisji Rewizyjnej złożył wniosek do Rady w celu przegłosowania. Rozumiem, że uzasadnienie podyktowane jest tym, że nie mamy odpowiedzi po prostu jako Komisja Rewizyjna na wniosek, który został w ten czas przegłosowany, tak?
Tak, dokładnie.
Dobrze. To prosiłbym Pana, Panie Przewodniczący, o ponownie przytoczenie tego wniosku.
Wniosek o udzielenie odpowiedzi na wniosek numer 4.
Moment, moment, moment. O udzielenie odpowiedzi.
Na wniosek numer 4 z posiedzenia Komisji Rewizyjnej z dnia 21 maja 2024 w sprawie udzielenia informacji o terminie, zakresie audytu, podmiocie realizującym audyt oraz terminie przedstawienia wyników przedmiotowego audytu.
Panie Przewodniczący, udzielenie informacji o terminie w zakresie audytu.
Tak, podmiocie realizującym audyt oraz terminie przedstawienia wyników przedmiotowego audytu.
Dobra. Proszę. Zgadza się? Tak.
Bardzo proszę szanownych Państwa radnych o zagłosowanie i naciśnięcie przycisku. Pan radny Adam Kujawa. Pani Malwina Węsierska.
Wstrzymała się.
Dziękuję.
A ja Tak, nie głosujemy.
Pan Mirosław Marek.
Jak to się mogło wstrzymać? Dlaczego nie?
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, w głosowaniu brało udział 14 radnych, 12 radnych wypowiedziało się za przyjęciem wniosku, dwoje radnych się wstrzymało.
Paweł się umówił.
Czy mamy jeszcze jakiś wniosek, Panie Przewodniczący?
Nie, Państwo wszystko.
Bardzo dziękuję. Pan Krzysztof Toruńczak. Czy do tego punktu?
Oczywiście, panie przewodniczący, chciałbym skorzystać tutaj z możliwości, którą na jednej z ostatnich sesji umożliwił pan pani radnej Agnieszce Słowik składania wniosku i następnie poddania go pod głosowanie.
Różne sprawy radnych, tak.
Nie, nie, nie. W różnych sprawach radnych wnioski nie są głosowane, nie poddawane pod głosowanie.
W wnioskach.
A tu jest wniosek, który chciałem poddać pod głosowanie na ostatniej komisji.
Dobrze. Dobrze, to już wyjaśniam. Doszło do małego nieporozumienia tutaj między Komisją do Spraw Finansów, a tutaj, a czy może przepraszam, przewodniczącym, a członkiem komisji. Ta sprawa jest całkowicie wyjaśniona. Natomiast co do formalnych względów, tutaj pani radna Słowik ostatnio złożyła taki wniosek formalny, nad którym głosowaliśmy, ale on też dotyczył jakby całej sesji, tak? Nie do stricte tematu, który był związany z pracami komisji. Niemniej jednak myślę, że jeśli tutaj pan przewodniczący także wyrazi zgodę, bo to było formalnie należało to zrobić, tak? To jak najbardziej bardzo proszę.
Szanowni Państwo, faktycznie doszło do delikatnego nieporozumienia, gdyż wnioski składane na Komisji Finansów, takie ostatnio ustaliliśmy, które dotyczą stricte zagadnień, radni jak najbardziej mogą składać wnioski. Z takimi wnioskami wystąpił pan radny Toruńczak. Można powiedzieć, i przepraszam, no nie zrozumiałem, mówię, myślałem, że to są sprawy inne, tak? Dlatego tutaj odebrałem głos, natomiast tutaj jak najbardziej przychylam się do wniosku, tak, do wniosku pana Krzysztofa i to uzgadnialiśmy, że będzie składał na sesji, także jak najbardziej tutaj bardzo proszę pana przewodniczącego, żeby miał taką możliwość teraz złożenia wniosku.
Jest zaległy wniosek.
Dziękuję.
Nie, on miał
Ale tego?
Miał możliwość złożenia, po prostu się panowie nie porozumieli, ale wszystko sobie wyjaśnili, dlatego też tutaj, żeby była pełna współpraca i nie było tutaj żadnych wątpliwości, myślę, że państwo także będziecie mieć takie same zdanie jak ja i pozwolimy panu Krzysztofowi Toruńczakowi złożenia tego wniosku, tak?
Tak. Tak,
Bardzo proszę.
Także chciałbym złożyć wniosek do pani wójt o wykonanie inspekcji oraz zaplanowanie modernizacji hydroforni w zarządzie gminy Kosakowo.
Poprosiłbym jeszcze raz, ale zdecydowanie wolniej.
Oczywiście. Wniosek o wykonanie inspekcji oraz zaplanowanie
Momencik. Tak?
Zaplanowanie modernizacji hydroforni w zarządzie gminy Kosakowo.
Bardzo proszę o spojrzenie na ekran i potwierdzenie, że wniosek się zgadza.
Tak, tak, zgadza się.
Dziękuję. Szanowni Państwo, bardzo proszę o wyrażenie swojego zdania. Dziękuję. Momencik.
Nie głosują o hydrofobię.
Dobrze, dziękuję. Szanowni Państwo, w głosowaniu brało udział 14 radnych, 12 radnych wypowiedziało się za przyjęciem wniosku, dwoje radnych się wstrzymało. Bardzo proszę. Rozumiem, że były dwa wnioski, tak? Czy jeden?
Były dwa, lecz jeden dotyczył stricte tego, co ustaliliśmy, czyli tutaj po rozmowach z przedstawicielem firmy Beko. Drugi już dotyczył bardziej spraw bieżących, tak? No, które tam nie zostały poruszone.
Dobrze. Ale temat jakby mamy załatwiony.
Chciałbym tutaj jednocześnie się podpytać, bo
Ale to w innym punkcie. Mamy wnioski.
znaczy chodzi o sprawy organizacyjne. Czy pani Bożena może nie miała tutaj sprawy, tak? Miała pani sprawę do komisji skarg i wniosków. Jeżeli to jest sprawa
Ale...
Ale
organizacyjna, uważam, że powinna w tym punkcie być.
Momencik.
Tylko to jest to, co uważam.
Dobrze. Dziękuję. Szanowni Państwo, wszystkie komisje są za nami. Przechodzimy do piątego punktu, różne sprawy radnych. Bardzo proszę Pani Bożena Roszak.
ja tutaj,
Następnie, przepraszam, następnie Pani Ewelina, Pani Agnieszka Słowik i Pan Krzysztof.
ale zapytam Warszawy, żeby była
Tak?
Moje pytanie właśnie było, kieruję do Pani Przewodniczącej Komisji Skarg Wniosków w związku z tym, że rozpoczęta jest procedura nad dokumentami tej komisji. Bardzo proszę, chciałam uzyskać informację, kiedy komisja będzie się kolejny raz spotykała, żeby zamknąć te rozpoczęte już dokumentacje i pisma, tak? Jakby była Pani uprzejma.
Bardzo proszę, komisja spotyka się jutro na godzinę 13.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę Pani Radna Ewelina Zblewska.
Ja chciałam w takiej może kwestii organizacyjnej, bo może ktoś z Państwa nie wie. Komisja Skarg, Wniosków i Petycji, której jestem członkiem, wypracowuje opinię odnośnie skargi, wniosku lub petycji i przedstawia ją Radzie Gminy. Rada Gminy jako organ uchwałodawczy może mieć inne stanowisko niż wypracowana Komisja Skarg, Wniosków i Petycji. Natomiast jeżeli Rada Gminy nie zgadza się ze stanowiskiem Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, a nie zachodzą nowe okoliczności do skargi, wniosku lub petycji, nie trafia to z powrotem na komisję. Komisja skarg nie będzie się zbierać do czasu, aż zadowoli wszystkich 15 radnych, żeby zmienić swoje zdanie, bo tak uważa. W takim wypadku powinno być, jest to daleko idący wniosek, który powinien być formułowany. Jeżeli komisja skarg uznaje skargę za bezzasadną, a Rada Gminy się z tym nie zgadza, wówczas przewodniczący powinien sformułować, że Komisja Skarg, Wniosków i Petycji uznała skargę za bezzasadną, natomiast Rada Gminy się ze stanowiskiem komisji nie zgodziła i ustaliła, że skarga jest zasadna. Tak, nie będziemy procedować tych samych skarg w kółko wracających na komisję od tych samych osób, które nie wnoszą nowych informacji do sprawy, bo my nie jesteśmy jak chorągiewka na wietrze, że państwu radnym się coś nie podoba, co wypracowuje komisja i może się państwu nie podobać, bo każda nasza komisja jest w mniejszości, najwięcej ma 7 członków, więc mniej niż większość do przegłosowania. I my nie będziemy się spotykać do czasu, aż będą państwo zadowoleni, bo tak uważacie. Dotychczas wszystkie skargi, które zostały odrzucone i miały trafić z powrotem na komisję skarg, były jednogłośnie i jednomyślnie zagłosowane na komisji skarg. I wszyscy trzej członkowie, przewodnicząca, wice i członek tej komisji, głosowali tak, jak została sformułowana ta uchwała.
Nie, chodzi o dwóch członków, nie?
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Czy mogę w ramach do Pani...
Proszę.
Ja w ramach wypowiedzi Pani Radnej chciałam dopytać, tu chodziło o to, że Rada głosując, bo Państwo podjęliście, że częściowo zasadna w jednej tej skardze, czy tam w dwóch, trzech i kolejnych, a w następnym akapicie było tak, częściowo zasadna, a w drugiej niezasadna. Więc dlatego Rada miała problem, bo Państwo rozczłonkowaliście jakby jedną skargę I teraz co?
Mogę się odnieść?
Bardzo proszę.
Ale Rada swoje stanowisko dała.
Jeżeli komisja uznała, że skarga jest częściowo zasadna, a państwo stwierdzili, że się z tym nie zgadzają, to uznali państwo, że skarga jest w całości zasadna, tak? Bo my uznaliśmy, że tylko częściowo, momencik, jeszcze tylko jedną rzecz powiem. My uznaliśmy, że częściowo jest zasadna, państwo się z naszym stanowiskiem nie zgodzili, do czego każdy radny ma prawo mieć inne zdanie niż nasza komisja, więc państwo się z tym stanowiskiem nie zgodzili, więc z automatu ta skarga staje się skargą zasadną. W całości, nie tylko w części. To jest jedna rzecz, ale trafiają do nas nie tylko skargi, które były częściowo czy tam nieczęściowo zasadne, tylko my uznaliśmy, że bezzasadne czy tam niezasadne, a państwo się nie zgodzili, bo uważają, że zasadne, to nadal to nie powinno trafiać do naszej komisji do pracy, bo nowe okoliczności nie powstały i wszyscy trzej członkowie najczęściej w naszej komisji głosują jednomyślnie. Czasami są rozbieżności. Nasza komisja najpierw dostaje skargę lub wniosek lub petycję, pyta się drugiej strony, otrzymuje odpowiedź i wówczas formułuje wniosek. Rzadko kiedy akurat w naszej komisji jest rozbieżność.
Panie Przewodniczący, no
Uzupełnienia, proszę Pani Radna, chodzi o to, że w tym państwo w jednej skardze nie wyłuszczacie, że ta część jest bezzasadna czy zasadna, a tylko że skarga w części jest zasadna, a w części bezzasadna. Ale w której części?
Ale państwo się nie zgodzili z naszym stanowiskiem, że jest częściowo zasadna, czyli w związku z tym w całości jest zasadna. Bo jeżeli nie w części, no to w całości. Ja rozumiem, że no, można się nie zgodzić, nie ma z tym problemu. Mówię, no każda komisja jest w mniejszości i Rada Gminy jest organem uchwałodawczym, komisja opiniuje, my nie jesteśmy komisją śledczą. Więc jak nie tworzymy wniosków do prokuratury, nikogo nie oskarżamy, uznajemy tak zgodnie z dokumentami, które dostajemy, zgodnie z własną wiedzą i przekonaniem, jaki o tym każdy ma zdanie. Natomiast jeżeli skarga jest częściowo niezasadna, a państwo się z tym nie zgadzają, to my nie będzie to wracało do komisji, aż my uznamy, że jest zasadna albo niezasadna, tak żeby wszyscy byli zadowoleni. Bo my już ustanowiliśmy swoje stanowisko, nie było nowych okoliczności i nie zmieniamy decyzji.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę. Pozwoli pan, panie radny, po kolei, dobrze? Pani radna Agnieszka Słowik.
Ja ostatni.
Dobrze.
Dziękuję bardzo. Ja będę miała dwie sprawy. Może zacznę tutaj do zapytania do pani wójt. W dniu wczorajszym na stan mojej wiedzy do BOI wpłynął mail od firmy ProInternet o prowadzeniu robót ziemnych w pasie drogowym bez uzgodnienia.
Troszkę ProInternet wyprzedziło mnie i radnego Kujawę, bo dzień wcześniej byliśmy również tam w terenie, ponieważ ulica Krause nas bardzo zaniepokoiła. Firma ProInternet zgłosiła, co widzieliśmy na własne oczy, że został wybudowany nielegalnie murek oporowy.
Chroniący posesję.
Chroniący posesję przed wodą, tak oczywiście sygnalizowaliśmy już wstępnie pani wójt, chcielibyśmy tutaj zorganizować spotkanie z mieszkańcami i ewentualnie z deweloperem, tylko czy pani już wzięła taką informację, wiedzę właśnie i zdjęcia są dołączone.
Ale jest to niezgodne z prawem budowlanym. Wiedzę.
Dziękuję Pani Radna za to zapytanie. Jeżeli chodzi o budowę muru oporowego, tak, czyli zajęcie pasa drogowego bez uzgodnienia, bez autoryzacji formalnej, taka informacja do mnie nie dotarła. Natomiast tak, potwierdzam, będę chciała zorganizować spotkanie z mieszkańcami, bo sytuacja na ulicy Krause jest skomplikowana. To jest ulica gruntowa, która w zasadzie aktualnie tam powstał wąwóz, który, no, można powiedzieć, też spowodowany został przez spływającą wodę, więc to spotkanie się odbędzie.
Dziękuję bardzo. Drugie pytanie będzie do przewodniczącego Rady Gminy. 20 października odbyły się wybory sołeckie w miejscowości Mosty. Kolejnego dnia wpłynął protest wyborczy do Urzędu Gminy. Pani wójt zleciła kontrolę między innymi monitoringu, z której to dostaliśmy protokół. Z tego co wiem, komplet dokumentów trafił na ręce pana przewodniczącego i moje pytanie brzmi, jakie kroki pan przewodniczący podjął w tej sprawie?
Już odpowiadam. Mogę znaleźć dokładną datę, jeśli pani mi pozwoli.
30 chyba grudnia.
Albo mogę to, proszę.
To było chyba 30 grudnia chyba, jak sesja była, na sesji.
Z tego co pamiętam, to około właśnie między Starym a Nowym Rokiem wysłałem do pani wójt zapytanie, jakiego otrzymaliśmy od pani wójt informację o tym, że taka komisja przeprowadziła, znaczy, przepraszam, otrzymaliśmy krótkie pismo przewodnie z informacją o przekazaniu protokołu z obrad Komisji Weryfikacyjnej Wybory Sołeckie. Ja na przełomie roku wysłałem do pani wójt zapytanie, ponieważ i to zapytanie i te maile państwo także otrzymaliście.
Tak.
Otrzymaliście,
Czy coś się zadziało?
chciałbym od pani wójt informację, w jakim charakterze otrzymałem to pismo. Czy w charakterze tylko i wyłącznie stricte informacyjnym, czy do tego, aby Rada podjęła pewne kroki.
No to miesiąc.
Do tej pory nie otrzymałem żadnego pisma zwrotnego. Bardzo proszę.
Chciałbym się do jutra jest czas.
Dziękuję bardzo, Panie Przewodniczący. Jeżeli mogę uzupełnić, to rzeczywiście była kierowana korespondencja do Pana, Panie Przewodniczący, w sprawie wyborów sołeckich w Mostach. Ta pierwsza korespondencja została przekazana i otrzymałam od Pana odpowiedź. Natomiast poszło drugie pismo. Ja bym musiała sprawdzić tą datę, kiedy ono dokładnie poszło, ale myślę, że tydzień, półtora tygodnia temu. Czyli było drugie pismo w tej samej sprawie. Tak więc była, że tak powiem, dwie korespondencje.
To z miłą chęcią. To z miłą chęcią, Pani Wójt, oboje mamy cel, żeby wyjaśnić, dlaczego to pismo jeszcze do Biura Rady i do mnie nie dotarło. I myślę, że to w krótkim czasie zrobimy. Kolejną osobą, Szanowni Państwo, która się zgłaszała, był pan radny Krzysztof Toruńczak, następnie pan radny Piotr Gryszkiewicz i następnie pan Adam Kujawa. Pani powiedziała, że chce być pani na końcu.
A, dobrze, dobrze. No to
Proszę.
Ja chciałbym, mam więcej spraw niż jedna czy dwie, rzecz jasna. Chciałbym tutaj wniosek, prośbę taką do pani wójt o przygotowanie i przedstawienie planu wieloletniego rozwoju gminy Kosakowo. Uważam, że z takim planem powinna się zapoznać Komisja do Spraw Finansów, Strategii Rozwoju. Powinna się zapoznać, wiedzieć, w jakim kierunku, że tak powiem, zmierzamy, jaki jest po prostu plan dalekosiężny dla naszej gminy. Tutaj to jest jedna sprawa. Kolejną sprawą jest, wnioskuję o spotkanie pracowników